Do programu weszła Kornelia. W czym twoim zdaniem teraz będzie inna? Jakie jej zachowanie może wpłynąć na to, że utrzyma się dłużej?
Wydaje mi się, że nie będzie inna. Kornelia jest na taką osobą tak naturalną i tak zabawną i tak dalej. Uważam, że za szybko odpadła przede wszystkim z tego programu, bo ona wnosiła tam bardzo dużo poczucia humoru i jest taką bardzo barwną postacią. Ja w ogóle Kornelię uwielbiam, więc myślę, że jak zostanie sobą i będzie taka, jaka była wcześniej, zabawna i, i, i po prostu Kornelia, sto procent Kornelii w Kornelii, to będzie, to będzie super i na pewno sobie poradzi. No ale przede wszystkim ma teraz większą wiedzę, bo jak już tam ktoś raz wejdzie i później wraca z powrotem, to jednak może sobie troszeczkę więcej w głowie poukładać, ma troszeczkę więcej wiedzy na temat uczestników, plus dodatkowo jeszcze może wymyślić sobie przez ten czas jakąś taktykę, więc mam nadzieję, że przemyślała przez ten czas, co chce zrobić i wróci tam i trochę namiesza. Na to liczę. Słuchajcie, kochani, jeżeli podobał Wam się wywiad, to zachęcam Was do subskrybowania kanału Przeambitni na YouTubie i do śledzenia na Instagramie również. No i pamiętajcie, przeambitni kropka p l.